Każden jeden amerykański film o mafii wygląda absolutnie tak samo. Nowy Jork. Piździ. Ulicą idzie trzech typów. De Niro, Pacino i Pesci. Włosi, Irlandczycy albo polscy Żydzi. Idą, bo się chcą wkręcić do mafii Tortellinich, rodziny Ślepego Joe'ego czy czegokolwiek, co strzela i handluje trefnym towarem. Dostają zadanie. Jadą, wywlekają z domu gościa, który okantował capo di tutti ferdi na pięć dolców. Zabijają go łopatami, ładują do bagażnika, wiozą do lasu, grzebią w zagajniku, rzygają z nerwów i wracają do domu, cuchnąc krwią. Zaczynają handlować dragami. Przywala się policja, ale komisarz O'Neilly to brudna glina i w zamian za obietnicę sprzątnięcia sprytnego Jacka i trochę białego towaru siedzi cicho. Ferajna zaczyna dużo zarabiać. Rodziny nie wiedzą czemu. Głowa ich mafii wpada w konflikt z Giovannim Giorgio, który przemyca uran z Czeczeni. Giorgio kiedyś uratował życie dziadkowi najstarszego typa, więc jest spina. Najmłodszy w nawiasie Pesci uzależnia się od kokainy. Zaczyna zdradzać żonę. Capo di tutti frutti di mare każe chłopakom sprzątnąć Giovanniego jako test przed wejściem na wyższy poziom mafii. Giorgio śpi z rybkami, ale najstarszemu tu Pacino puszczają nerwy i ginie trzy dni później w strzelaninie z policją. Resztę łapią w niespodziewanym kotle, po kostki w lewych gnatach i białym proszku. Najmłodszy rozpruwa się na psach za lżejszy wyrok, ale bratanek ślepego Joe siedzący w pierdlu podrzyna mu w nocy gardło za zdradę rodziny. Średni, czyli De Niro, dostaje osiemnastokrotne dożywocie, ale ucieka po trzech latach i ukrywa się w Uzbekistanie. Wraca w wieku osiemdziesięciu trzech lat do Nowego Jorku. Siada pod miejscem, gdzie stała jego dawna kamienica i wspomina młodość. Morricone pierdzi do trąbki. Trzy godziny minęły jak siedem. Sześć Oscarów. Stary chrapie o dwudziestej trzeciej czterdzieści przed T V P Kultura.